No, witamy was i w ogóle. Cześć! Jej!
Ninja!
E, dobra, witamy was w kolejnym odcinku Minecraftowego pamiętnika.
Tak, witamy bardzo serdecznie.
E, tu...
A, creeper! Tutaj jest creeper!
Uciekaj, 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 bo ja w sumie...
Czekaj, czekaj. Czekaj, zabi- zabiję go.
Ej, ciekawe jak wygląda. Czekaj, ja chcę go zobaczyć.
Aha, dobra.
Bo ja mam tu nową teksturę, nie? Z naszą. Trzymaj. A, normalnie wygląda. Fuck! Zrzuciłeś mnie do niego! Ratuj mnie! Uuu, uuu, uuu.
No i...
Zrzuciłeś mnie do niego.
<laughs> Dobra, tam nieważne.
Dzięki.
I idziemy dalej.
E, tak. Tu ja tylko pokażę domek.
Nic się nie stało.
Tutaj tak się trochę budowaliśmy. Co się zabijesz?
Tak, troszeczkę tutaj.
Życia nie szanujesz.
Tych... Kurna, za chwilę, że się zabije, rzeczywiście. A, bo my po piasek idziemy.
E, a teraz potrzebujemy trochę piachu.
Tak jest.
O, ja widzę węgiel. To kopiesz piasek i ja widzę węgiel.
O, no i dał mi najgorszą robotę, no.
<laughs>
<laughs>
Nioch, nioch.
Jesteśmy tuż przed... E, znaczy, nagrywamy dzień przed wyjdzie, wy, wyjściem następnego update'a.
Wyjście jeden osiem. Dobra, jedę kopać trochę dalej. Jej, ale fajna woda. O, trzcina, ej. Trochę węgla.
No to wiesz.
Trzcinę wziąłem, ale węgla jest trochę, trochę dalej.
Ile tego piasku, bo nie wiem.
E, tak. Wystarczyć, pewno. Świat mi znika, a nie, już nie.
Hmm.
Ci tam dałem łopatę, nie? Mm.
No ja już mam trzydzieści siedem, trochę jeszcze pokopię.
Znaczy jest tak każdy, nie? O to mi chodziło bardziej.
No to, to, to wiadomo. No kurde.
Czemu?
Nic nie da się wykopać.
Lagi masz?
Nie, nie mam, ale coś nie, nie chce mi się wykopywać.
O, ja już mam stack, a. Daj mi ze trzcinę jeszcze. Daj mi swój piasek.
Czekaj. Dobra. Um...
I chyba powinno wystarczyć. Yy, nie wiem, czy, czy go zobaczysz, czy teraz znowu zlecisz zadanie.
No chyba tak.
Stań tu i zobacz. Widzisz tam węgiel?
Um, tak, widzę.
Tam. No to idź go wykopać.
Ty?
No ty. Co się będę męczył ja. Jej.
Aha, ja zrozumiałem, że ty idziesz, dobra.
Nie, ty idziesz.
Extreme, extreme Sports. Wydobywanie węgla w Minecrafcie.
No.
Już wolę bić się z creeperami.
Dobra, teraz się przydadzą moje umiejętności skakania. Kur... No i spadłem.
Właśnie. Czekałem na to, aż spadniesz. A, ja mam dwa piecyki. A, fail z mojej strony. Wykopałem dziurę na cztery piecyki, mając dwa piecyki.
Jest.
Jestem genialny.
Aha.
To jest cały Carter.
Idzie dobrze. No, piasek mi się... Yy, ten. Skończyło mi się.
Co się skończyło?
Dobra. Yy, ziemia mi się skończyła do skakania.
Mówię ci, potra- potrafisz latać, mówię ci, skocz.
O, fuck.
<laughs>
Tak. Nie chcę cię... Nie, nie chcę... Nie, czekaj, jak to było? Eee. Czekaj, czekaj. Dobra, nieważne.
No tak, a mój fail z mojej strony, wstawiałem piasek, żeby przepalał węgiel.
Aha. Może się uda, nie wiem. Spróbuj.
E, na tej teksturce jest tak fajnie, że mm, przy piecyku widać na przykład, że węgiel przetapia osiem tego, osiem przedmiotów, patyki zero przecinek pięć i tak dalej.
Mhm.
To jest czasem przydatne. Wiesz, że można ten palić wiaderkiem lawy?
Czekaj, bo ja krowę zabiję. Wkurzyła mnie.
Czekaj, bo ja krowę zabiję. O, widzę cię. Trzeba było jakieś pochodnie postawić.
Nie było zbyt dużo węgla.
Yy, dołóż tam do piecyków.
O, świnia.
Bij świnie. Będzie, będzie mięcho.
Moje steki.
Uuu.
Oczywiście dla mnie, bo ja już mam po dwa i pół serduszka.
Masz tylko dwa i pół serduszka? A ja tam widzę fajną górę, kiedyś będzie trzeba tam pójść. O, sadzonka, nasionko. A, coś mi wyskakuje, że coś pewnie mało miejsca na dysku C. Bo na dysku C mam jakieś kilka mega. <laughs>
Aha.
Nie no, żartuję, czterdzieści parę mega mam praktycznie. Aż tak źle nie jest.
Aha, bo ty przepalasz, dobra.
Hmm? Mm, trochę kobla może by się przydało. Masz trochę kobla?
Możliwe, że węgla nie starczy. Co mam? Mam jeszcze coś tam.
Nie, starczy, starczy. Gdzie?
Wystarczy jeden?
Tak. Weź wypełnij te tutaj dziury.
Masz.
Nie, już nie potrzebuję. Weź wypełnij tutaj te dziury, co?
A ja ci dam tylko jeden.
No wiem. Słyszysz? Uważaj, bo cię zaraz uderzę przez przypadek.
Dobra, ja idę zwiedzać.
Idziesz zwiedzać?
Znaczy, wiesz, poszukać węgla, bo już widzę, że w piecykach jest mało.
O, tam jakaś fajna góra.
Jak wrócisz, to zobacz, jak się tutaj zbudowałem. Tylko nie zgub się, nie? Wow, źle postawiłem.
To wiadomo. Czekaj, kordy jakie?
Kordy sprawdź.
Dobra.
O.
Pamiętam kiedyś stare, dobre czasy, jak gubiłem się i nie wiedziałem, jakie kordy były. Znaczy w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego istnieje jak kordy w Minecrafcie.
Za moich czasów.
Tak. <laughs> Grałem w Minecrafta, wiem, wiem, więc wiem, jak budować dom dziwko.
Ładnie.
<laughs>
Fuck yeah.
Tekst wzięty z grafiki.
No. Um.
Zdychaj, krowo. Po lewej stronie jest mało ciekawa okolica.
Po lewej? Myślę, zależy jak stoisz.
Od, jak wyjdziesz z domu.
Eee, czekaj, bo to było dziwne. Klocek mi się zrespił, postawiłem źle.
Mm. Że taka płasko-sacharowa okolica.
Jaka? Płasko-sacharowa?
Wiesz, pustynna, wiesz, o co mi chodziło.
Płasko-sacharowa. Hmm. Tak, tu jest cobblestone, bo tu był cave chyba. Tak, tak, no.
Wiesz co? Mi się wydaje, że trochę niepotrzebnie robimy e, akurat pamię-, pamię-, te e, Minecraftowy pamiętnik na jeden siedem trzy, bo jak jutro <laughs> wychodzi, wychodzi update, to wiesz, co się stanie.
Dlatego nie podróżuj. Ej, wracaj właśnie, nie podróżuj.
<laughs> A no w sumie i tak będziemy przecież tego. Będziemy podróżować, bo musimy, jak to, znaleźć jakieś fajne, wybitne miejsce.
Jakie wybitne miejsce?
No wiesz, jakieś fajne miejsce takie kozackie, znaczy takie, wiesz, o co mi chodzi. Wyjątkowe, a nie takie, wiesz, że o, to mi się podoba, to teraz tutaj. Tylko poszukać, porównywać i tak dalej.
Tak, bo ja się to buduję, bo to mi się podoba.
No tutaj ci się podobało, a przecież tutaj nie możemy, bo jak wyjdzie update jeden osiem, to kiepsko.
Mm. Nie, ale jestem, jestem idiotą.
Dobra, wal...
Zrobiłem drewniane schodki.
Wiem. E, z... wa... Dobra, walnę tutaj deski, bo żeby się przepalił do końca piasek.
Nie, cały piasek nie, niepotrzebny. Już myślę, że wystarczy szkła. Wyjmij to szkło, co tam zostało.
Aha, dobra. Dobra.
No, co jest? Nie chcę się wyciągnąć. O, już.
Utknął.
Dobra, chodź tu.
Co ja?
Żygam na ciebie szkłem.
A, a to mnie tam nie ma. Słyszysz, mnie tam nie ma.
Dobra, chodź. Wiem, no to chodź tutaj.
No czekaj, jestem w drzewie.
To ci nie usprawiedliwia, nie usprawiedliwia z tego. Człowieku. A, plącze mi się dzisiaj język, nie wiem dlaczego.
A, fuszko. Zrobiliśmy jeszcze trochę schodków kamiennych. Nie, już noc.
Oho. <laughs> A, nie ma to jak Minecraft.
I... Kurna, Minecraft. Y, idź na owce, o. Słyszysz?
Tak? O, no jasne. No czekaj, zrobię, de, zrobię skrzynię, bo muszę to zostawić. A, jest skrzynia, dobra.
Ja już zrobiłem skrzynię. Idziemy na owce.
Dobra, ja idę po łowcę.
Ja mam dwa wełny, nie?
No to jeszcze cztery.
Przecież jesteś łowca owca.
Łowca, łowca.
A, a, a.
<laughs> Ale to było dobre. Dobra, jakby jak zginę, będzie twoja wina.
Mhm.
O, widzę dwie owce, dobra. Trzy nawet. Jedną czarną.
No nie mam żelaza, nie? Żeby zrobić nożyce. Ja tu trochę poświetlam sobie.
Nie uciekaj, głupia.
A, znowu coś.
Nie.
Dysk. Dysk C. Płaczę, że nie ma miejsca. Co?
Będziesz, będziesz miał mnie na sumieniu.
Zginąłeś?
Nie, nie, ale zginę. Bez, pewnie. Bo jeszcze dopiero mam dwie wełny. A nie widzę owcy w pobliżu.
A to jest jedno łóżko już. Ha, jedno łóżko. Bo ja mam dwa.
Wow, to na, na, na pewno się wyśpimy. Dobra, już widzę pierwsze potwory.
Wirusy.
Oj, widzę owce, dobra.
A co tam potwory?
Nie, spadło, no i jak tam wejdę? Nie wejdę tam, kurde. Szukać następnej owcy.
Shit, zombie! Kurna, ile zombie?
No widzisz. Dobra, muszę tam iść.
Fuck, gonią mnie. Ale ja na teksturce mam taki straszny wygląd. Cali okrwawieni. Fuck you. Fuck you. Fuck you.
Ja i tak za chwilę zginę, bo mam dwa serduszka.
To wracaj! To wracaj! Piórka.
No już, nie, już spoko, spoko, mamy już tego. Już mam wszystko.
Ja mam wełnę.
Potrzebne do zrobienia łoża.
Mam owce. Mam owce i zombie.
Dobra, chodź, idziemy.
Jeszcze owce zabiję. Jej.
Leję na te zombie.
Ja już zabiłem wszystkie. Trzy, większość. Głównie. Mam trzy wełny łącznie.
Zamknij drzwi za sobą.
Wziąłeś ze skrzynki?
Wziąłem.
Masz jeszcze jedną.
Masz łoże.
Wiesz, jakie fajne, mam taki ten, łoże z creeperkiem.
A ja tak samo, to jest John, John Smith.
Nie, ja mam inną teksturę, ja mam swoją.
Albo, albo Misa, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, trzeba zrobić pokoje dwa na dwa na dwa, nie, trzy na dwa, bo e, będą nam się spawnować.
Mhm. Szpawnować.
Szpanować.
No, szpanować na potwory.
I będziemy musieli się zakopywać.
Gdzie ty, co ty robisz? Tak daleko?
Pokój, pokój. No bo chcę tutaj, o, równo się z tym. Z, ze ścianą. Dobra.
Na wysokość dwa musi być, nie?
Mm, tak. Dobra.
To zrobię sobie drewnianą podłogę. Trzy podłogę, no tak. Czekaj, jeszcze, jeszcze ten, robię sobie sypialnię.
Dobra, dobranoc.
A, już śpisz?
No. <laughs> Wynocha!
Nie patrzę. Czekaj, bo się kilof skończy.
No to ręką.
Tu jest jakiś. Jo, kobla ręką.
Nie. No dlaczego nie? Dobra, szybciej, bo mi się spać chce.
Śpiący jesteś.
Jestem śpiący.
Śpiący. Dobra, postaw sobie na razie łóżko, łóżko tutaj. A, nie, stop, pochodnie. Pochodnie. Dobra, yy, żegnamy się już, nie? Bo to jest jeden dzień, jeden odcinek.
No chyba tak.
Także komentujcie, subskrybujcie.
Tak, dokładnie. Subskrybujcie.
Żółtym przyciskiem subskrypcji, przyciskiem, który wywołuje nas uśmiech na twarzy i w ogóle wszystko.
<laughs>
Tak.
Jakby co, nie ruszam w ogóle ręką, dobra? W spodniach.
Nie. Dobra i cześć, na razie.
Pozdrawiam wszystkich. Na razie.